Słuchajcie, wiem, że często powtarzam, że widok kwitnącej brzoskwini jest najpiękniejszy na ogrodach działkowych, ale i ta jabłoneczka to myślę, że jest cudowny, wspaniały widok. Ta biel z różem, połączenie tego, kremowy kolor, wspaniały, pełne kwiaty, duże. Także coś wspaniałego, coś cudownego. Chyba zmienię zdanie, nie wiem. Na razie po prostu mnie urzekła ta jabłoneczka. Zobaczcie, niedużych rozmiarów, a kwitnie jak szalona. Chciałaby po prostu chyba wykarmić całą naszą rodzinę swoimi owocami. Jeszcze za wcześnie, ale przyjdzie czas, że na pewno tak będzie. Natomiast teraz napawamy się tym cudownym, wspaniałym widokiem. No po prostu rewelacja. Zobaczcie, jakie pełne, piękne kwiaty. Już powolutku przekwita. Dlatego nagrywam ten filmik, żeby potem sobie samemu zobaczyć, jak to pięknie jabłonie nie tylko smakują, ale też wyglądają. To tyle, moi drodzy. Pa!